Przypuśćmy, że dostajecie zaproszenie. Zaproszenie do odbycia miesięcznej misji w kosmosie. No to akceptujecie, no bo jakaś fajna przygoda, coś tam się będzie działo. Tylko jest jeden haczyk w tej umowie. Jak już dolecicie na miejsce, będziecie musieli trenować po 2,5 godziny 6 dni w tygodniu. A koniec końców i tak stracicie część masy mięśniowej. To jest trochę dziwne, no bo z drugiej strony, jeżeli robilibyście nawet połowę tego, co oni, na Ziemi, trenowali 3 razy w tygodniu, bylibyście w stanie zbudować ogromną ilość masy mięśniowej. A już na pewno nie mielibyście problemu, żeby ją utrzymać. Więc nasuwa się tutaj pytanie, co takiego różni te dwie sytuacje? Co takiego powoduje, że w kosmosie, nawet trenując, będziemy tracić mięśnie? Pierwszy istotny wniosek możemy wyciągnąć z popatrzenia, co się dzieje, kiedy komórki mięśniowe zaczynają rosnąć. Komórki mięśniowe mają taki walcowaty kształt. One ciągną się od jednego ścięgna do drugiego ścięgna po drugiej stronie mięśnia. Przynajmniej większość tych komórek. Tak więc w przybliżeniu jesteśmy w stanie określić ich wymiary, po prostu patrząc na wzory, na pole i objętość walca. I zobaczmy, co się dzieje, kiedy taka komórka mięśniowa zaczyna rosnąć. Kiedy promień wynosi 1, powierzchnia takiej komórki wynosi 2pi i objętość też 2pi. Kiedy promień wynosi 2, powierzchnia takiej komórki ma 4pi i objętość również wynosi 4pi. Natomiast kiedy promień już wynosi 3, powierzchnia ma 6pi, a objętość 9. Tak więc im komórka mięśniowa staje się większa, tym większa jest jej objętość w porównaniu do powierzchni. I to pociąga za sobą pewne konsekwencje. Chociażby komórki mięśniowe wytwarzają energię. I wytwarzają ją albo w procesach przemian tlenowych, albo w procesach przemian beztlenowych. Tylko wytwarzanie energii w procesach tlenowych ma swój limitujący krok i jest nim dostępność tlenu. I tutaj pojawia się problem, dlatego że naczynia krwionośne, którymi płynie natlenowana krew, one nie wnikają do środka komórki, tylko oplatają ją tak jakby na powierzchni.
Przez co tlen, który znajduje się we krwi, musi przeniknąć do komórki przez jej powierzchnię, przez jej błonę komórkową. A to powoduje, że im komórka mięśniowa staje się większa, tym większa jest ilość tego ustrojstwa w środku, ale nie nadąża za tym powierzchnia, przez którą przepływa tlen, przepływają substancje odżywcze, przez którą odprowadzany jest chociażby dwutlenek węgla. Przy okazji, im komórka mięśniowa staje się większa, tym dystans, jaki dzieli powierzchnię komórki od jej środka, się wydłuża. Tak więc energia, która musi tam przepływać, tlen, który musi tam przepływać, ma większą, dłuższą drogę do pokonania. A to powoduje, że z reguły większe komórki mięśniowe przy okazji też są mniej odporne na zmęczenie. Dlatego, że trudniej po prostu do nich dostarczyć substancje odżywcze. I nasz organizm rozwiązuje ten problem, wykształcając takie dwa główne typy komórek mięśniowych. Komórki typu pierwszego, wolnokurczliwe, małe, ale polegające na przemianach tlenowych, przez co odporne na zmęczenie, i komórki mięśniowe typu drugiego, szybko kurczliwe, duże, ale polegające na przemianach beztlenowych, na fermentacji mlekowej, na fosfokreatynie. Natomiast te beztlenowe systemy wytwarzania energii mogą zapewnić energię tylko na krótki czas, przez co komórki typu drugiego z reguły będą się dużo szybciej męczyć. Dlatego, żeby komórki mięśniowe typu pierwszego mogły pozostać odporne na zmęczenie, ich wzrost musi być limitowany. Natomiast w przypadku komórek typu drugiego nie ma już takiego ograniczenia i mogą rosnąć większe. I dokładnie takie coś obserwujemy. Z reguły komórki typu drugiego są o 50% większe niż komórki typu pierwszego. Tak więc, kiedy zaczynamy trenować, większość tego, co rośnie w mięśniach, są to włókna typu drugiego. A przy okazji, jeżeli trenujemy przez dłuższy czas, część włókien typu pierwszego zaczyna się przemieniać we włókna typu drugiego i dalej przyczyniać się do wzrostu mięśnia. Dlatego, jeżeli popatrzycie na kogoś, kto ma plecy jak lotnisko, to w rzeczywistości większość tego, co tam widzicie, są to przerośnięte komórki typu drugiego. Poza odpornością na zmęczenie, włókna typu pierwszego mają jeszcze jedną bardzo istotną przewagę. Są wydajniejsze podczas skurczów izometrycznych. Tylko co to w ogóle znaczy?
Kiedy chociażby w sobotni poranek dostajecie od ojca bojowe zadanie, żeby pójść pomóc przy samochodzie podtrzymać latarkę, to przytrzymanie tej latarki przy zablokowanych mięśniach, czyli nieruszających się, jest wydajniejsze przy pomocy włókien typu pierwszego niż przy pomocy włókien drugiego. To znaczy, że zrobienie tej samej czynności przy pomocy włókien typu pierwszego spaliłoby mniej energii niż przy pomocy włókien typu drugiego. No i tu już części osób mogła się zapalić lampka. No bo jeżeli historycznie cały czas zwierzęta borykały się z brakami pożywienia, potem ludzie cały czas borykali się z brakami pożywienia, to czy nasze mózgi nie wpadły na pomysł, żeby każdą czynność, którą da się wykonać przy pomocy włókien typu pierwszego, wykonać przy ich pomocy i w ten sposób przeoszczędzić trochę energii? No właśnie, dokładnie takie coś się stało. I nosi to nazwę zasady wielkości Hennemana. Jednak, żeby zrozumieć, czego dotyczy ta zasada, musimy jeszcze wyjaśnić, czym są jednostki motoryczne. Dla przykładu, na taki biceps składa się około 200 tysięcy włókien mięśniowych. I biorąc pod uwagę, że komórki nerwowe, które unerwiają ten mięsień, są tylko około 10 razy mniejsze od samych włókien mięśniowych, to gdyby do każdego pojedynczego włókna mięśniowego musiała dolecieć taka komórka mięśniowa, to byście mieli rękę wielkości lufy od czołgu. Więc tego się nie da zrobić. I nasze ciała rozwiązują to w ten sposób, że jedna pojedyncza komórka mięśniowa będzie unerwiać kilka, kilkanaście, kilka tysięcy włókien mięśniowych. I właśnie ta komórka mięśniowa i wszystkie włókna, które ona unerwia, będą nazywać się jednostką motoryczną. Na biceps składa się około 312 jednostek motorycznych. I oznacza to tyle, że do bicepsa dolatuje 312 komórek nerwowych, wypustek komórek nerwowych, które będą odpalały 200 tysięcy włókien mięśniowych. Wygląda to tak, że w rdzeniu kręgowym, w środku kręgosłupa, znajdują się komórki nerwowe, których pobudzenie będzie aktywować mięśnie. Więc jest sobie tam taka komórka i ma ona swoją wypustkę, która może mieć tam 20 cm, może mieć pół metra czy metr. I ta wypustka doprowadza impuls do mięśnia. I w obrębie już samego mięśnia zaczyna się rozdzielać i przykleja się do każdego z włókien mięśniowych, które pobudza. Natomiast ilość tych komórek mięśniowych, które pobudza pojedyncza komórka nerwowa, będzie się różnić. Najmniejsze, chociażby te jednostki motoryczne składające się z najmniejszej ilości włókien mięśniowych, no to jedna komórka może pobudzać kilkaset komórek mięśniowych. Natomiast w największych jednostkach motorycznych aktywacja jednej komórki mięśniowej może pociągać za sobą aktywację kilku tysięcy komórek mięśniowych. I w praktyce powoduje to, że chociażby na taki mięsień piszczelowy przedni składa się około 200 jednostek motorycznych, ale aktywacja 50% z nich, czyli 50% tych najmniejszych jednostek motorycznych, powoduje wygenerowanie około 10% siły. Natomiast aktywacja 20 największych jednostek motorycznych, w skład który wchodzi ogromna ilość włókien mięśniowych, przekłada się na wygenerowanie połowy siły tego mięśnia. Więc ta rozpiętość między małymi jednostkami motorycznymi a wielkimi jednostkami motorycznymi jest po prostu ogromna. Wracając do zasady wielkości Hennemana. Mówi ona tyle, że na początku będą aktywowane małe jednostki motoryczne, potem będą aktywowane średnie jednostki motoryczne, a na końcu będą aktywowane duże jednostki motoryczne. Jest to dla nas o tyle istotne, że małe jednostki motoryczne, niskoprogowe, te aktywowane na początku, składają się wyłącznie z włókien typu pierwszego, czyli tych włókien, które i tak bardzo słabo rosną. Natomiast wysokoprogowe jednostki motoryczne, czyli te, które mają wysoki próg aktywacji, aktywowane są na końcu, będą składać się z ogromnych skupisk włókien typu drugiego, czyli tych włókien, które są najbardziej podatne na wzrost. I w praktyce oznacza to tyle, że chociażby jeżeli robicie pompki, no to na początku, jeżeli jeszcze nie jesteście zmęczeni, robicie te pompki praktycznie wyłącznie przy pomocy niskoprogowych jednostek motorycznych, przy pomocy tych włókien typu pierwszego. Natomiast wraz z tym, jak część waszych mięśni się zaczyna męczyć, aktywowane będą jednostki motoryczne o coraz wyższym progu. A jeżeli zrobicie te pompki do takiego momentu, że już zejdziecie do podłogi i nie wstaniecie, oznaczać to będzie, że aktywowane zostały wszystkie włókna mięśniowe i wszystkie włókna mięśniowe zdążyły się na tyle zmęczyć, że nie jesteście w stanie wykonać tego ruchu. Więc na początku nasz organizm korzysta z włókien typu pierwszego, czyli tych, które i tak za bardzo nie rosną, ale wraz z tym, jak jesteśmy coraz bliżej tego momentu, że już nie jesteśmy w stanie wykonać kolejnego powtórzenia, aktywnych jest coraz więcej tych wysokoprogowych jednostek motorycznych Czyli tych, które składają się wyłącznie z włókien typu drugiego, które już dużo lepiej rosną. No i to jest taka najprostsza forma zasady wielkości Hennemana. Na początku aktywne są niskoprogowe jednostki motoryczne, a później wysokoprogowe jednostki motoryczne. Jeszcze do tej zasady wrócimy, bo oczywiście ona tam została opublikowana w 1957 roku, ale do dzisiaj znaleziono od niej wiele wyjątków. Część z nich jest dosyć istotna, ale do tego będziemy wracać jeszcze chociażby przy okazji serii efektywnych i przy okazji powtórzeń efektywnych. Z tą wiedzą możemy wrócić do tytułowego pytania. Dlaczego kosmonauci tracą mięśnie? No i sęk w tym, że nie tracą wszystkich mięśni. Tracą mięśnie antygrawitacyjne. O co chodzi? Jeżeli jesteśmy na Ziemi, cały czas znajdujemy się w polu grawitacyjnym. A to powoduje, że żebyśmy nie leżeli na Ziemi wciśnięci w glebę plackiem, cały czas część naszych mięśni musi się przeciwstawiać tej grawitacji, żebyśmy stali wyprostowani. I te mięśnie właśnie nazywają się mięśniami antygrawitacyjnymi. Tak więc, żebyśmy stali wyprostowani, siedzieli wyprostowani, żeby nasz kręgosłup nie gibał się na boki, żeby nam głowa nie opadała, żebyśmy mogli chodzić, cały czas mięśnie antygrawitacyjne muszą się tej grawitacji przeciwstawiać. No i sęk w tym, że kiedy jesteśmy na Ziemi, te mięśnie muszą być aktywne praktycznie cały czas. Kiedykolwiek tylko nie leżymy i nie śpimy, te mięśnie muszą zostać aktywowane, żebyśmy się nie poskładali jak origami na ziemię. Tylko kiedy lecicie w kosmos i znika grawitacja, te mięśnie przestają być potrzebne. I to powoduje pewien problem. No i tym dokładniej zajmiemy się w trzecim filmie. Natomiast aktywowanie komórek mięśniowych powoduje w nich wzrost syntezy białek mięśniowych i spadek degradacji syntezy białek mięśniowych. I to powoduje, że aktywowane komórki mięśniowe będą albo utrzymywać swój rozmiar, albo rosnąć. Natomiast kiedy przestajecie korzystać z tych mięśni, jak w przypadku lotu w kosmos, one przestają dostawać ten sygnał. I przez to zaczynacie tracić mięśnie. W przypadku kosmonautów jest to jeszcze utrudniane paroma czynnikami. Po pierwsze, z reguły osoby, które wylatują w kosmos, muszą jadać to żarcie, jakie tam dostajecie w kosmosie.
Z reguły są w deficycie kalorycznym, czyli jedzą mniej niż powinny jeść. Z reguły też przez to, że nagle, jeżeli wykonujecie przysiad, nie podnosicie masy swojego ciała, no to oni zaczynają trenować za lekko, zakładają za mały ciężar, przez co trenują za lekko. No i te czynniki powodują, że kiedy wylatujecie w kosmos, bardzo szybko zaczynacie tracić mięśnie antygrawitacyjne. Natomiast, co jest dla nas istotne, to aktywacja mięśnia powoduje w nim wzrost syntezy białek mięśniowych i zahamowanie utraty tych białek mięśniowych. No jest to dla nas o tyle istotne, że całymi dniami korzystamy z naszych łydek, z naszych nóg, z naszych mięśni stabilizujących kręgosłup i one funkcjonują jako mięśnie antygrawitacyjne. Całymi dniami korzystamy z włókien typu pierwszego w naszych rękach. Więc jeżeli potem pójdziecie na siłownię, czy pójdziecie na jakiś park do street workoutu i porobicie sobie leciutkie ćwiczenia, to wy nagle mięsień, który był aktywny przez 3 godziny dziennie, wy dołożycie mu aktywacji kolejne 15 minut. Więc nagle, jeżeli mięsień, który był aktywny 3 godziny dziennie, będzie aktywny 3 godziny 15 minut dziennie, to jest to praktycznie zerowa różnica. Dlatego na treningu musimy być blisko tego momentu upadku mięśniowego, czyli momentu, w którym nie jesteśmy w stanie wykonać kolejnego powtórzenia, dlatego że wtedy, zgodnie z wielkością Hennemana, aktywujemy włókna typu drugiego, które są podatne na wzrost mięśnia, które są podatne na wzrost i przy okazji nie są aktywne na co dzień. Bo na co dzień, dopóki nie wykonujecie jakiegoś szybkiego ruchu, chociażby rękami, nie wykonujecie jakiegoś ciężkiego ruchu rękami, to te włókna i tak nie są aktywne. Natomiast jeżeli weźmiecie na treningu solidny ciężar albo będziecie blisko upadku mięśniowego, jesteście w stanie aktywować te włókna mięśniowe. I to one będą odpowiadać później za większość tego, co wy widzicie jako wzrost mięśnia. No i już podsumowując, w tym filmie dowiedzieliśmy się, że im komórka mięśniowa staje się większa, tym staje się przy okazji mniej odporna na zmęczenie. Przynajmniej taka jest reguła. Ale nasz organizm rozwiązuje ten problem, wykształcając dwa takie główne typy włókien mięśniowych. Włókna typu pierwszego, odporne na zmęczenie, ale przy okazji ich wzrost jest limitowany, i włókna typu drugiego, których wzrost jest mniej limitowany, ale nie są odporne na zmęczenie.
Zgodnie z zasadą wielkości Hennemana, na początku aktywowane są włókna typu pierwszego, które i tak słabo rosną, a dopiero później włókna typu drugiego. Tak więc, żeby optymalnie budować mięśnie, wy musicie na treningu aktywować te wysokoprogowe jednostki motoryczne. Musicie korzystać z włókien typu drugiego i je odpowiednio obciążyć. Tym, co to znaczy konkretnie obciążyć włókno mięśniowe, zajmiemy się w trzecim filmie i prawdopodobnie jeszcze wrócimy później w serii. Przy okazji, na co dzień cały czas korzystamy z włókien typu pierwszego. Teraz, kiedy macham rękami, trzymam je tutaj, korzystam z włókien typu pierwszego. Kiedy siedzę tutaj i mój kręgosłup jest stabilizowany, też korzystam głównie z włókien typu pierwszego. Kiedy chodzę, korzystam głównie z włókien typu pierwszego. Tutaj też dochodzę włókna typu drugiego. Ale ja z tych mięśni cały czas korzystam. Więc one i tak już są aktywowane, one i tak są już obciążane. Więc jeżeli dołożycie kolejne 15 minut obciążania mięśni, które są aktywne przez parę godzin, to nic kompletnie nie zmienia. Dlatego musicie być blisko do upadku mięśniowego, żeby aktywować te włókna typu drugiego, które nie są aktywne na co dzień. I to one będą odpowiadać za lwią część tego, co wy widzicie jako hipertrofia, jako wzrost mięśnia. W tym filmie to tyle, a w kolejnym zajmiemy się tym, co się konkretnie dzieje w komórkach mięśniowych, jak one odpowiadają na dietę.